Cześć wszystkim, z tej strony Marcin i witam Was w kolejnym krótkim poradniku z programu Adobe Photoshop. Dzisiaj pokażę Wam, jak tworzyć, jak nagrywać swoje własne akcje w Photoshopie. Wiadomym jest, że dobrze jest poprawić swoje zdjęcia jakimś prostym efektem i nie każdemu zawsze chce się za każdym razem dodawać efekty do każdego zdjęcia osobno. I tutaj pojawia się rozwiązanie w formie akcji, by to uczynić szybszym i o wiele prostszym. Nie ma co za wiele tutaj się rozwodzić w tym temacie, dlatego od razu zacznę i pokażę Wam, czym są akcje i jak je tworzyć. Wybrałem proste, bardzo zwykłe zdjęcie. To jestem ja, tak w ogóle. I od razu przejdę tutaj do zakładki z akcjami. Klikamy Window i następnie klikamy Actions. I tutaj pojawia nam się okno właśnie z akcjami. To wszystko do dołu to są moje akcje, które już obecnie mam wczytane do swojego Photoshopa. Jeżeli pobieracie jakieś akcje i chcecie je załadować do siebie, klikamy tutaj tą małą strzałkę, rozwijamy, klikamy Load Actions, znajdujemy akcję na naszym komputerze i wczytujemy. Aczkolwiek nie na tym skupia się ten poradnik, tylko na tworzeniu. Tego, by tworzyć nową akcję, na początku musimy utworzyć nowy set. Dlatego klikamy tą ikonę i tworzymy nowy set. Nazwę go My Action. I w tym nowym secie musimy utworzyć nową akcję. Także następnie klikamy tą ikonę i tutaj nazwę random po prostu, bo jeszcze nie wiem, co zrobię. Nie będzie to nic wymyślnego, po prostu tylko żeby wam to zaprezentować. I klikamy record i jak widzimy, pojawia się czerwona kropka, to oznacza, że nasza akcja już się nagrywa i możemy przejść do tworzenia efektu akcji. I teraz dla przykładu, na przykład tworzę nową warstwę, dodajemy różne kolory. Nie sugerujcie się tym, bo oczywiście będziecie tworzyli akcje takie, jakie wy chcecie. Tutaj zmienię krycie na multiply, dodam trochę kontrastu, następnie jakiś inny kolor, coś takiego, może trochę hue saturation, I na koniec jeszcze curves niech będzie. Zrobiłem coś takiego, jak mówiłem, nie jest to nic wymyślnego. Po prostu chciałem dodać kilka efektów, by zaprezentować Wam to nagrywanie akcji. I kiedy już dodamy nasze efekty do naszego zdjęcia, klikamy ten niewielki kwadracik Stop Playing Recording. I to wszystko. Nasza akcja w tej chwili już jest zapisana, nagrana. I jak jej używać przy kolejnych zdjęciach, by nie tworzyć od początku naszego efektu, zaprezentuję Wam na innych przykładach. Oczywiście otwieramy to okno z akcjami, klikamy na naszą akcję, w tym wypadku ja klikam na akcję o nazwie Random i następnie klikamy Play Selection. I teraz nasz efekt od razu automatycznie dodaje się do naszego zdjęcia, nasza akcja się ładuje. Tutaj jeszcze jeden przykład. Oczywiście możecie tworzyć najróżniejsze efekty bez ograniczeń i na pewno warto eksperymentować, bo mogą wyjść naprawdę ciekawe efekty. Także cóż, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał i życzę Wam tworzenia naprawdę fajnych akcji i do usłyszenia w następnym poradniku.